Zatrudnimy tylko młodych, albo na przykład inaczej, chcemy tylko doświadczonych pracowników. Czy tak to powinno wyglądać? Wcale nie. Starsi pracownicy powinni współpracować z młodszymi, a bardziej doświadczeni powinni pracować wspólnie z tymi, którzy dopiero rozpoczynają karierę w danej firmie, a nad wszystkim powinien czuwać mądry szef. I to jest właśnie zarządzanie wiekiem w firmach. Co to jest zarządzanie wiekiem w firmie i jak powinna wyglądać wymiana wiedzy między pracownikiem doświadczonym a początkującym?
Zarządzanie wiekiem w firmie to przede wszystkim wykorzystanie atutów ludzi z latami doświadczenia i tym młodym pokoleniem, które ma bardzo dużo inicjatyw, marzeń, jak również jeszcze nie wie, że się nie da. Połączenie tych dwóch składników zazwyczaj skutkuje ogromnym sukcesem. Przede wszystkim dlatego, że osoby z dużym doświadczeniem już mają pewne nie tyle że nawyki, ale wiedzę, którą zdobywały przez lata. Teraz dzielenie się z młodymi ludźmi tą wiedzą pozwala im na modyfikację pewnych podejść, jak również poszukiwanie nowych rozwiązań. Byłby to idealny styl pracy, jeśli chodzi o pracę zespołową, gdzie możemy wymieniać się wiedzą, a jak wiadomo, wiedza jest kluczem do sukcesu.
Konflikt pokoleń to hasło, które w firmie z tradycjami po prostu nie istnieje. Tam starsi, bardziej doświadczeni pracownicy przekazują swoją wiedzę młodym. Jak to wygląda w praktyce? O tym już za chwilę w naszym felietonie.
Ja jestem reprezentantem firmy rodzinnej. Tradycje naszej rodzinie sięgają początków lat 20. Mój dziadek, ojciec mamy, był piekarzem i po stronie taty tak samo. Czyli można stwierdzić, że po prostu odziedziczyłem wiedzę, znajomość piekarnictwa, zagadnień po przodkach. Gro w naszych zakładach stanowią ludzie, którzy zostali wykształceni u nas, czyli startowali od ucznia do kierowniczych stanowisk typu brygadzista, ciastowy, kierownik. Ten zakład ma charakter rzemieślniczy. Żeby awansować w firmie piekarniczej czy cukierniczej, trzeba się wykazać wiedzą. A tą wiedzę się zdobywa praktycznie, oczywiście też i teoretycznie na różnego rodzaju kursach, ale jeżeli ktoś się chce uczyć, musi mieć osobę prowadzącą i uczy się od drugiego.
Trzeba było go skropką, wiesz, i wodą go
Rozprowadzać.
mazać.
Koło się kręci. No, przekazywał mi to mistrz, czyli mój szef, pan Stefan. Teraz ja to przekazuję młodszym kolegom. No. Teraz ja ich po prostu tego uczę wszystkiego.
Takie rozwiązania typu przekazywanie wiedzy uczeń mistrz powoduje to, że nie zanikają tradycje, nazwy w piekarnictwie, receptury. Praktycznie przekazywanie takiej wiedzy uczeń mistrz odbywa się na hali produkcyjnej. Oczywiście są jakieś dyskusje, prowadzimy różnego rodzaju szkolenia, są kursy też organizowane przez cech i przez Izbę Rzemieślniczą. Natomiast ta praktyka typu jak to się robi, to nawet jest, jak przyjmujemy nawet innego pracownika niewykształconego w naszym zakładzie, to nigdy go nie dopuszczamy do pracy, tylko on musi z naszym pracownikiem pochodzić, popatrzeć, kilka tygodni to trwa, zanim zostanie dopuszczony na przykład do maszyny produkującej chleb czy bułki. Na pewno ten starszy pracownik dużo więcej wie, dużo więcej umie, więc chociaż zajmują na przykład równorzędne stanowiska, no stara się tego młodszego uczyć. Młodsi <laughs> mogą wnieść uśmiech, mogą wnieść entuzjazm, chęć do pracy, nie popadają w rutynę, chcą się uczyć, są otwarci na nowe technologie, a starsi wnoszą tradycję. U nas w firmach konfliktu pokoleń nie ma, w klasycznej formie on nie istnieje.
Starsi na pewno się muszą czuć potrzebni w piekarni. Jak widzi pan, że młodszy kolega się już czegoś nauczył, no to jest pan zadowolony z tego, że pan przekazuje tą wiedzę, że gdzieś ta wiedza nie ucieka, tylko zostaje w piekarni.
O sukcesie firmy decydują pracownicy. Dlatego świadomie staramy się integrować pracowników z firmą. Każdy pracownik, jeżeli ma jakieś problemy życiowe, zawsze może przyjść, może liczyć na wsparcie firmy i tak dalej.
Wcale nie jest powiedziane, że młodzi pracownicy marzą tylko o jednym, aby zacząć pracę na stanowiskach swoich starszych kolegów. Bardzo często ich zaangażowanie, ich euforia, ich zachwyt połączony z doświadczeniem starszych pracowników daje wspaniałą mieszankę wybuchową. A jaki to ma wpływ na przedsiębiorstwo? O tym porozmawiamy z naszą ekspertką. Czego młodsi pracownicy mogą się nauczyć od starszych?
Przede wszystkim cierpliwości, wiedzy nabytej przez wiele lat. Dodatkowo młodzi pracownicy mogą zdobyć pewnego rodzaju ogładę i kulturę firmy, którą tamci już zdążyli nabyć. Jest to bardzo ważne, abyśmy emanowali tymi samymi wartościami i pozyskiwali je właśnie od tych starszych osób, które już dokładnie wiedzą, w jaki sposób oczekujemy, aby te młode osoby reprezentowały nas, naszą firmę na zewnątrz. Jak również pewne dobre praktyki, które już są stosowane, których być może nie warto zmieniać, a dużo łatwiej je przyswoić od osób, które po prostu wiedzą, jak to zrobić.
Jaką wiedzę młodsi mogą przekazać starszym?
Młodsi mogą przekazać starszym osobom przede wszystkim pęd do życia, chęć i innowacyjność, którą niosą razem ze swoim wiekiem, kiedy pojawiają się w danej firmie.
Jakie korzyści ma pracodawca z zarządzania wiekiem w firmie?
Pracodawca korzysta przede wszystkim z różnorodności, jaką niosą te dwie grupy społeczne. Młodzi ludzie, jak i starsi, którzy mają różnorodne doświadczenia.
Tak jak zarządzanie różnymi kulturami jest korzyścią samą w sobie, dzięki temu nabywamy nowe umiejętności, nowe zwyczaje, tak samo i w przedsiębiorstwie, które de facto jest takim małym państwem w państwie, które rządzi się swoimi prawami. I powiew świeżości, jak również i doświadczenia połączone razem pozwalają na osiąganie lepszych wyników nie tylko finansowych, ale i relacji wewnątrz firmy, jak również poczucia bezpieczeństwa, stabilizacji i rozwoju.
Zazwyczaj to starsi, bardziej doświadczeni uczą młodych, ale w branży informatycznej związanej z nowymi technologiami wiedza jest domeną często młodszych wiekiem pracowników. Takich młodych specjalistów zatrudnia firma pana Jacka.
Nasza firma jest producentem oprogramowania do zintegrowanego zarządzania przedsiębiorstwem, jak również zajmuje się wdrożeniami tych systemów. Są to systemy obejmujące obszary finansowe, kadrowe, logistyczne, produkcyjne. Generalnie nasza praca wdrożeniowa polega na wdrażaniu, na implementowaniu systemu u klienta. W zespołach są osoby młode, które traktują to jako duże wyzwanie, jako szansę również do awansu w organizacji.
Młodzi wdrożeniowcy są świetnie wykształceni i mają łatwość przekazywania wiedzy. System nauczania starszych przez młodszych sprawdził się w dużej spółce, w której znaczna część pracowników jest w wieku dojrzałym.
Nasze wdrożenie było dość specyficzne. Z jednej strony młodzi wdrożeniowcy, z drugiej strony naprawdę doświadczony zespół. Doświadczony nie tylko zawodowo, ale także życiowo. I ten przepływ wiedzy, który był, był dwukierunkowy. Z jednej strony wdrożeniowcy przekazywali wiedzę dotyczącą tego, jak obsługiwać system. Z drugiej zaś moi pracownicy przekazywali swoje doświadczenie z zakresu zarządzania kadrami i płacami wdrożeniowcom. Taki przepływ ułatwił zdecydowanie wdrożenie tego systemu. Te dyskusje, które trwały, ta wymiana doświadczeń, wymiana wiedzy, która się toczyła międzypokoleniowa, można powiedzieć, wymiana wiedzy, dały bardzo dobry efekt.
Dobrze, czyli do strony 70 te trzy ćwiczenia, bo tam o tej tożsamości.
Tak naprawdę w procesie uczenia się najważniejsze są chęci. To nie jest wiek, to jest chęć nauczenia się i poświęcenia swojego czasu swojej pracy. Z moich doświadczeń jest tak, że osoby w takim wieku 50+, one być może potrzebują trochę więcej czasu na samym początku, ale mają duże doświadczenie i na ogół są bardzo zaangażowane i chcą się nauczyć. I co jest też godne uwagi, one prowadzą szalenie dobre notatki. Notują wszystko to, co mówi trener, co później bardzo procentuje, ponieważ po 2-3 dniach szkolenia w zasadzie nie widzimy już różnicy pomiędzy tymi osobami a osobami młodszymi 10-20 lat.
Wprowadzanie innowacji w firmach, unowocześnianie systemów, a co za tym idzie przejmowanie wiedzy od młodszych specjalistów jest korzystne dla pracodawcy i przynosi mu wymierne efekty.
Pracownicy o ogromnym doświadczeniu, którzy nabywają nowej kompetencji w postaci Obsługi nowoczesnego systemu informatycznego, są jeszcze lepszymi pracownikami, jeszcze lepiej potrafią wykonywać swoje obowiązki i jeszcze lepiej działać dla dobra organizacji. I taka nowa kompetencja jest także dla nich bodźcująca. Uczą się czegoś nowego, poznają coś nowego i to plus ich ogromne doświadczenie, często wieloletnie, daje nam bardzo dobry pakiet. Pakiet pracownika doświadczonego, z dużą wiedzą, a na dokładkę jeszcze świetnie obsługującego system informatyczny.
Jakie są europejskie trendy w zarządzaniu wiekiem w firmie?
Na chwilę obecną Europa, ponieważ się starzeje, dostrzega możliwość, a jak również konieczność zarządzania wiekiem w firmie. W chwili obecnej stara się wprowadzić nowe modele zarządzania, związane przede wszystkim przez zarządzaniem przez wartości, które mogą również wspierać zarządzanie wiekiem w firmie. A to pozwala na wykorzystanie potencjału społecznego wewnątrz organizacji, tak aby nasze starzejące się jednak społeczeństwa były jak najdłużej aktywne zawodowo.
Czy zarządzanie wiekiem z punktu widzenia ekonomii jest dla pracodawcy opłacalne?
Zarządzanie wiekiem względem pracodawcy jest bardzo opłacalne, ponieważ musimy sobie uświadomić, że koszt wymiany pracownika, wdrożenia pracownika, jak również dania mu czasu na wdrożenie i nauczenie się nowych umiejętności, to jest koszt około 40 tysięcy złotych.
Nauczenie się.
W związku z tym utrzymanie pracownika, który już tą wiedzę posiada, być może przeniesienie go może w inny zakres odpowiedzialności lub na inne stanowisko jest dużo bardziej opłacalne niż wdrażanie nowych ludzi, szkolenie i pozyskiwanie ich, które jest niezwykle kosztochłonne.
Jakich narzędzi możemy użyć do przekazywania wiedzy?
Poza zespołami roboczymi, o których już wspominaliśmy, warto właśnie skorzystać z e-learningu dostosowanego do potrzeb i grupy wiekowej, jak również sytuację takiego mentora, osoby, która wprowadza, wdraża, tłumaczy, pokazuje i pozwala na samodzielne eksperymentowanie. Dość popularny w Polsce jest również coaching, który polega na tym, że ludzie korzystają z tej umiejętności i zadają odpowiednie pytania, pozwalając na samodzielne rozwiązywanie problemu osobie, z którą rozmawiają. Kolejną metodą takiej integracji zarządzania wiekiem jest dzielenie zadań na wspólne. Wspólne zadanie wykonywane przez osobę młodą i starszą, które pozwalają na bezpośrednie przenikanie się wiedzy.
Badania pokazują, że najczęstszą formą przekazywania wiedzy jest tutoring i szkolenia. Stosowało je ponad 80% firm. Popularnym sposobem przekazywania know-how jest budowanie bazy wiedzy. Bardzo rzadko stosowano e-learning. Metodę stosowała tylko jedna z 16 badanych firm.
Od ponad 8 lat prowadzę działalność gospodarczą związaną z call center. Obecnie prowadzimy projekty dla różnych branż. Branży ubezpieczeniowej, branży farmaceutycznej, branży finansowej, jak również wydawnictw i spółek z szeroko rozumianego rynku telekomunikacyjnego. Nasza pozycja na rynku jest bardzo stabilna. Jesteśmy jednym z najbardziej dynamicznie rozwijających się firm tego typu w Polsce. Każde miejsce, gdzie przebywają osoby chętne do pracy, jest dobre, żeby prowadzić rekrutację. Pytanie tylko, jak do nich dotrzeć i pytanie, jak sprawić, aby były zainteresowane pracą.
Kiedy zaczęłam pracę w firmie, pracowałam przy projekcie, gdzie rozmawiałam z młodymi ludźmi. Była to telefonia komórkowa. Wiedziałam dobrze, jak z nimi rozmawiać i myślę, że w związku z tym, że moje rozmowy były dynamiczne, dobrze dogadywałam się z klientami i przede wszystkim moje dobre wyniki pozwoliły mi na to, że dostałam awans. Potem koordynowałam pracę innych osób i pomagałam im nauczyć się tego, czego sama się nauczyłam.
Praca moja polega na tym, że kontaktuję się z ludźmi starszymi. Są to przeważnie kobiety. Rozmawiając z tymi osobami, mam większe doświadczenie niż ludzie młodzi. Z racji swojego wieku uważam, że wzbudzam w nich większe zainteresowanie niż osoba młoda. I w ten sposób łatwiej się rozumiemy.
Zatrudnianie osób w różnym wieku pozwala nam elastycznie reagować na potrzeby różnych klientów, którzy zgłaszają się do nas w celu realizacji usługi. Poza tym zwiększa naszą konkurencyjność na rynku. Zwiększa konkurencyjność na rynku pracy, jak również zwiększa konkurencyjność na naszym rynku call center. Więc zróżnicowanie wieku pracowników jest dla nas krytycznym elementem powodzenia naszej strategii rozwoju. Udaje nam się stworzyć bardzo przyjazną atmosferę pracy. Inwestujemy w szkolenia, przeprowadzamy szkolenia produktowe, uczymy pracowników, jak skutecznie i efektywnie wykonywać tą pracę. Zarządzanie personelem polega nie tylko na tym, aby zapewnić im przyjazną atmosferę, żeby zapewnić przejrzyste systemy premiowe, wynagrodzenia. Natomiast niezwykle istotne jest również to, aby dać ludziom szansę na pokazanie swoich umiejętności i kreatywności. W wielu firmach typu call center osoby na stanowiskach kierowniczych, dyrektorskich, pracownicy administracji, pracownicy IT są osobami, które wywodzą się z pracy na słuchawkach. W branży nazywamy to pracą na słuchawkach. Są to osoby, które w którymś momencie swojej pracy zawodowej wykazały się ponadprzeciętną kreatywnością, pomysłowością, zaangażowaniem. Rozeznanie w rynku, w rynku pracy szczególnie, jest kluczowe, aby podejmować mądre decyzje. Aby podejmować decyzje, które powodują, że z jednej strony firma będzie osiągać sukces, a z drugiej strony nie oszukujmy się, że sukces firmy to sukces pracowników.
Bohater naszego felietonu potrafi tak zorganizować pracę, aby wykorzystać jak najbardziej potencjał swoich pracowników. O tym, jak ustrzec się błędów przy zarządzaniu wiekiem, porozmawiamy z naszym ekspertem. Czy w polskich firmach jest zapotrzebowanie na nowe formy przekazywania wiedzy między pokoleniami?
Obserwujemy, że duże firmy bardzo chętnie korzystają z nowych form przekazywania wiedzy, czyli są to firmy zatrudniające często po kilka tysięcy osób, dla których zgromadzenie nawet części zespołu pracowniczego w jednym miejscu, zorganizowanie jednego czy kilku szkoleń jest bardzo skomplikowane. W mniejszych firmach również część pracowników może korzystać z nowych form, ale tutaj bardzo często lepszą formą jest bezpośrednie szkolenie, bezpośredni kontakt z osobami prowadzącymi zajęcia.
Czy nowoczesne technologie sprzyjają przekazywaniu wiedzy od starszych do młodszych pracowników?
Zdecydowanie tak. Przekonaliśmy się o tym na własnym przykładzie. Przygotowujemy aktualnie platformę e-learningową, która ma przygotować pracowników po 50 roku życia do pełnienia funkcji mentorów. Uważamy, że pracownicy, którzy pozyskali dobre doświadczenie, którzy wiedzą, jak firma funkcjonuje, mogą tą wiedzę przekazać młodszym pracownikom, ale muszą być do tego odpowiednio przygotowani.
Czy w zarządzaniu wiekiem można popełnić jakieś błędy?
Ja myślę, że największym błędem jest właśnie nieuwzględnianie problemów zarządzania wiekiem w strategii zarządzania zasobami ludzkimi w firmie. Firmy, które starają się zatrudniać tylko pracowników młodych, wychodząc z założenia, że są to osoby najbardziej dynamiczne, mające największy potencjał, często tańsze, popełniają duży błąd i doświadczenie również dużych firm, firm, które odnoszą sukcesy, pokazuje, że właśnie współpraca między pokoleniami, ale współpraca ustalona na zasadach nie konkurowania, a bardziej pomagania sobie, przynosi najlepsze efekty.
Tańsze? Co może zrobić pracodawca, aby wraz z odejściem starszego pracownika na emeryturę wiedza, którą ten pracownik posiadał, nie przepadała bezpowrotnie?
Przygotowanie profesjonalnych mentorów jest chyba najlepszą strategią w zapewnieniu trwałości i kultury korporacyjnej, i zapewnieniu specyficznej wiedzy, która pozwala funkcjonować przedsiębiorstwu.
Spośród 16 przedstawicieli firm, którzy uczestniczyli w badaniu, tylko trzech respondentów, jeden z firmy małej i dwóch z dużych firm przyznało, że ich przedsiębiorstwa posiadają wdrożony program mentoringu. Warto zaznaczyć, że nie było żadnego wskazania wśród przedstawicieli średnich firm.
Za największą przeszkodę we wdrażaniu mentoringu w firmach ankietowani uznali brak wystarczającej wiedzy. Prawie 1/3 z nich wskazała jako kolejną przeszkodę brak czasu niezbędnego do wdrożenia procedur. Natomiast ponad 18% respondentów wskazała na brak zasobów technicznych i osobowych. Taka sama liczba ankietowanych wymieniła inne przeszkody.
Jak połączyć zarządzanie wiekiem ze skuteczną polityką kadrową, czyli myślę tu o systemie awansów, premii, bardzo ważnych dla pracowników.
Przede wszystkim można to połączyć, uwzględniając specyfikę zarządzania wiekiem w polityce kadrowej przedsiębiorstwa. Czyli sposób motywowania powinien być dostosowany do możliwości pracowników, bardzo często możliwości wynikających z wieku. Sposób kariery również powinien być przedstawiony pracownikowi w sposób czytelny, tak żeby widział, że starsi pracownicy, którzy pracują w firmie, nie są barierą dla tej kariery.
Pracodawca umiejętnie zarządzający wiekiem w firmie to ten, który dokonuje trafnych inwestycji, także w ludzi, zarówno tych młodszych, jak i starszych.
Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.